I ja za moim kolegą. Siema. Jest godzina 21, piątek. A ja stwierdziłem, że jadę w górę. Wchodzę na Pilatusa. Do spania nie mam kompletnie nic. Mam troszkę ciepłych ubrań. Gdzie się położę, będę spał. Tam jest jakaś kapliczka. Byłem tutaj kiedyś, ale nie od tej strony, więc nie wiem, co mnie czeka. Położę się na jakiejś trawce, mechu, może ławce. Obudzę się koło czwartej. No i koło piątej będzie wschód słońca, także wdrapię się na Esel. I z tamtego punktu przywitam sobotni poranek. Ponagrywam, pocieszę się słońcem. Będzie super, a później przejdę się troszkę masywem. Co tu, pasiekoniki. Przejdę się masywem, pójdę na Tomlishorna. No i zobaczę, jak Pilatus się budzi i jak budzi się Lucerna i okoliczne tereny. Bo wschody słońca są piękne. Tak samo jak zachody. Ekwipunku nie mam, ale mam ze sobą pełno myśli, pełno spraw. Życie, które muszę poukładać. Przyjechałem zrobić to, bo nie ma żadnej chmury, będzie gwiaździste niebo. We wtorek była pełnia, więc jeszcze ten księżyc będzie ostro dawał. Będzie super. Nawet nie wiem, czy będę spał. Pewnie samoistnie gdzieś tam zasnę, ale chciałbym nawet nie spać. Podziwiać sobie. Jutro się wyśpię. Lecę, bo zaraz mi zajdzie słońce, więc na razie ponagrywamy, ile jeszcze mogę. A tam idę. Tam jest Esel. Zacząłem od dokładnie 700 metrów nad poziomem morza, a Esel ma 2118. Tomlishorn, czyli najwyższy szczyt masywu Pilatusa, 2128 metrów nad poziomem morza. Widzę tam kapliczkę. No chyba gdzieś koło tej kapliczki się położę. No nie wiem, potrzebuję tak. Miejsce na ognisko, drewno. No, a dalej sobie poradzę.
Cały czas szukam bylicy pospolitej. Jest taka roślina, która jak się zje 3-4 listki, to się ma uczucie, jakby się było najaranym. A jak się to ususzy i się będzie robić z tego kadzidełko, no to ma podobne działanie. Szukam, kwitnie. Czerwiec, początek lipca, ale nie mogę znaleźć. Pójdę weekend gdzieś na łąkę. Może to po prostu nie rośnie w górach. Na razie droga przez las. Jeszcze widno. Czekam, aż mi się coś odsłoni, może jakiś krajobraz. I tutaj odsyłam, bo kiedyś byłem na Pilatusie. Kompletnie nieudane wejście. Było zasypane śniegiem, nie przeszedłem. Szkoda gadać. Ale ciekawostki opowiadałem, legendy i ciekawostki na Pilatusie. Bo Pilatus to jest przeklęta góra. Tutaj gdzieś dodam filmik z tego wejścia i możecie sobie obejrzeć, chociaż do momentu, kiedy opowiadam legendy, bo dalej to kaszanka. Pierwsze moje filmy nie za bardzo mi się podobały. A to dopiero początek. Ja się jeszcze rozwinę. Koło stacji górnej kolejki jest Gasthof Alpgschwänd i można tu się zatrzymać, sobie zjeść. A ja teraz robię dzień. A tak ona wygląda za dnia. Jest tu restauracja, jeździ kolejka i można tutaj spędzić czas z takim widokiem.
Ale ten szlak jest zamknięty. Ale od jutra, od 7 do 14. A więc idę, no jutro. Ja o 7 będę z powrotem. Więc jak oni zaczną tutaj pracować, naprawiać ten szlak po zimie, no to ja już sobie zejdę. Tu jest napisane, że jakieś skały poodpadały. No nic, przygodo. Idę przez las i co chwilę coś szeleści. Fajne uczucie. W oddali słyszę krowy, swoje serce, myśli i mam wrażenie, że nie jestem tu sam. Doszedłem do pola namiotowego. Są porozbijane namioty i znak, że nie można namiotów rozstawiać. Idę szukać miejsca na grilla. Drewna nie znalazłem. Idę spać. Mam podusie, mam trochę trawy i się tu położę. Ludzie śpią w namiotach i w takich kocach. Bardzo fajny sposób, żeby nie targać do góry całego ekwipunku, tylko się tak po prostu położyć, gdzie się będzie chciało. Będzie to mój zakup w przyszłym tygodniu. Ostatnio o tym myślałem, ale stwierdziłem, że w sumie niekoniecznie może będę chodził na takie wypady, ale spodobało mi się. Pewnie będzie tego więcej, a ja idę teraz spać i do zobaczenia na wschodzie słońca. Sam jeden jestem na Pilatusie. Brama jest otwarta. Udało się wejść. Porobię trochę zdjęć i zrobię taką relację trybem nocnym, no bo kamerą nic nie zobaczycie. A później wzejdzie słońce, to nagram Pilatusa. No fajnie się tu spaceruje takimi wykutymi tunelami. No tego jeszcze nie było. Jest 2:30, a ja chodzę po budynku kolejki. Drzwi były otwarte i mnie tu wpuściło. A na wejście przywitała mnie koza. Się troszkę wystraszyłem. Udało mi się zrobić parę zdjęć z panoramą miasta.
Ale jest ciemno. A ja nie wiem, jak stąd wyjść. Wlazłem, a nie wiem, jak wyjść. Hotel Pilatus, Hotel Belweder. Jedna kolejka, druga kolejka. Można tu się ugrzać. Może tu się zdrzemnę? Nie no, szkoda mi spania już. Spałem, ale jest bardzo zimno. Zmarzłem niesamowicie. Nie wiem, gdzie iść. Wychodzę, idę gdzieś indziej. Szok. Jest 3:16. Jestem zupełnie sam. Ciekawe, czy te ludki, co spali w namiotach, przyjdą do góry, czy gdzie indziej będą sobie oglądać. Ale czekam. Czekam, nie mogę się doczekać. No jak pierwszy raz byłem na Pilatusie, to nie doceniłem tej góry. Myślałem, że jest brzydka, jeśli góry są brzydkie i ładne. Ale mi się to nie podobało i teraz wiem czemu. Bo było pełno ludzi. Tu, gdzie stoję, jest taki plac i było mnóstwo ich. A teraz jest cisza. Uzbrojcie się w cierpliwość. A za chwilę zaczną się kolory. Tak wyglądał wschód słońca na Esel. Super, co? Zmarzłem niemiłosiernie. Spanie tak na dziko to no fajny pomysł, ale nie brałem pod uwagę, że może być aż tak zimno. Spałem może z godzinę. Się budziłem, nie mogłem znaleźć miejsca, nie mogłem leżeć na ziemi. Musiałem położyć się na ławeczce. A teraz idę na Tomlishorn, czyli najwyższy szczyt pasma Pilatusa, 2128 metrów.
No, także witam ten sobotni poranek. Aby ten weekend był cudowny. Życzę Wam także. Na Pilatusie znajdziemy dwa hotele. Ten okrągły to Belweder, a tam z tyłu Pilatus Kulm. Teren ten to jest Alpejskie Safari. I jak widzimy, takie kozy spotykamy tutaj często. Ja już dzisiaj widzę z czwartą. I one sobie tutaj mieszkają. Cześć słodka, ale jesteś malutka. Ale ja się ich boję, cały czas się ich boję, o, widzisz? No ja się ich boję. No wyglądają z kosmosu. Idąc szlakiem na Tomlishorn, na tej ścieżce napotykamy legendy i opis roślinności. Można tutaj się zapoznać z bogactwem flory północnej ściany Pilatusa. Takie tutaj rzeczy ciekawe mnie spotykają. A z Tomlishorna jest widok na Eiger, Jungfrau, Mönch i kilka innych czterotysięczników. Na razie to jest jeszcze we mgle, ale mam nadzieję, że przez te pół godzinki, co będę szedł, to mi się trochę rozjaśni.
Dojście tutaj zajmuje 30 minut. Nie jest wymagające. Nawet jak jedziecie kolejką, to spokojnie możecie sobie tutaj przejść i się niczego nie obawiać. Szlak jest zabezpieczony, nie ma jak spaść. Tylko iść. A widoki? Zaraz zobaczycie. Tu mieszkam. Na Pilatusa możemy dostać się kilkoma szlakami pieszo oraz dwoma kolejkami. Jedna kolejka jedzie z Kriens, jest to kolejka linowa, takie gondolki, a druga to jest kolejka szynowa, leci z Alpnach i to jest jedyna kolejka na świecie, która jest pochylona na 48 stopni, a więc no, zbudowali ją w 1889 roku. Ona była jako pierwsza. I taka ciekawostka jeszcze, jakbyście chcieli zobaczyć Jungfraua, Möncha i te czterotysięczniki, to najlepiej przyjść tutaj wieczorem na zachód słońca, to wtedy się odbija słońce i wtedy fajnie widać. A kolejeczka wygląda sobie tak.
No dość stromo. I bardzo długo jedzie, 40 minut. Teraz jeszcze taki spokój, a za 2-3 godziny to wszystko będzie oblegane przez turystów. Fajnie, że ta kolejka nie jest aż wcale taka droga. 72 franki. Można tutaj faktycznie spędzić fajnie dzionek i jest dużo punktów widokowych. Jest to na pewno atut tego miejsca. I jestem teraz w Dragon Galerie. Jest to taki tunel wykuty, a legenda głosi, że kiedyś tutaj mieszkały smoki. Taka atrakcja. Ale tam rodzinka jest. Mały i dwa duże. Ten mały nie mógł wskoczyć do góry. Ale tu super mają. W nocy jeden z nich mnie wystraszył. Szedłem właśnie tutaj w tym miejscu i tylko widziałem oczy. Mówię, no nie. Ale one strasznie z bliska wyglądają, naprawdę. Jak kosmici. Tutaj były rozbite namioty. Tam jest kapliczka. A ja tam spałem na tej ostatniej ławce. I teraz patrzę, że wcale nie trzeba wchodzić do góry, jak się nie chce. I można tutaj też przywitać wschód słońca. Bo on był tam. O, a tak wyglądają kolejeczki z Kriens. Super. Na pewno tu wrócę.
No mi została godzinka drogi. Szlak jak najbardziej polecam. On się zaczyna w Hergiswil, tutaj pod taką kolejeczką. Ja tam parking podam w opisie, współrzędne oczywiście. Parking jest darmowy. Tutaj wejście jest no, przez lasek, później jakimiś kamyszkami, no idzie to przejść. Fajne są widoki, no bo teraz jest jezioro, wcześniej miałem światła miasta, coś pięknego. Dzięki, że jesteście. Jak jesteście pierwszy raz, czy jeszcze nie daliście suba, to zostawcie, bo mam was już 160 chyba, a potrzebuję, żeby dostać jakieś pieniążki, 1000 subskrybentów. Także tak to wygląda na tym YouTubie. YouTube mi te zasięgi ucina. Nie wiem, jak to działa, jak to funkcjonuje. Jedne filmy mają, inne nie mają. Jeszcze nie rozkminiłem, nie ogarnąłem. Robię co mogę, rozwijam się. Za chwilkę będą podróże międzynarodowe, góry także, więc zostańcie. Pomóżcie mnie, może kiedyś ruszę za te pieniądze do Indii, w Himalaje. Miło by było, jeśli by coś mi z tego kiedyś przypływało. No, także ja wracam. Dzięki raz jeszcze. Szlak polecam. Będzie takich wschodów, zachodów więcej, bo idzie lato, jest gorąco, już teraz jest 9 rano, ja już się pocę, nie daję rady. Więc wolę chyba wychodzić wieczorem i nawet wracać sobie w nocy, a iść na zachód, co na tych małych górkach daje mi większą satysfakcję niż takie samo wejście, no bo ile można chodzić na tych małych, jakoś gdzieś ten zapał uciekł. No, dłużej bym chciał. Jakieś atrakcje, no to szukam sobie, wschody, zachody znalazłem. Jest to rozwiązanie? Za chwilę będą biwaki. No, zawsze coś nowego. Trzeba to życie sobie urozmaicać. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!